Około tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy złotych dopłaciło zadłużone na osiem milionów złotych uzdrowisko Szczawno-Jedlina do festiwalu Krystyny Jandy. Jeszcze kilka tygodni temu prezes uzdrowiska Paweł Skrzywanek zapowiadał, że do imprezy nie dołoży ani złotówki. Impreza sfinansuje się dzięki sponsorom i wpływom z biletów. Dziś jednak mówi już całkiem inaczej. Wartość promocyjna, jaką uzyskaliśmy, byłaby nie do osiągnięcia za tysiąc pięćset złotych. Promowani jesteśmy na stronie Krystyny Jandy i na jej Facebooku, mówi prezes Paweł Skrzywanek. Na Facebooku Krystyny Jandy pojawia się tylko jeden wpis wśród zapowiedzi spektakli. Tyle się dzieje, że muszę notować kolejne wydarzenie drukowanymi literami, żeby być tam, gdzie trzeba, o tej godzinie, o której trzeba i robić co trzeba. A dziś, czyli osiemnastego, jestem w Szczawnie na moim, w cudzysłowie, festiwalu, który zaczynam wieczorem, spektaklem Shirley Valentine. Ale jadę każdego dnia rano do Łodzi. Na oficjalnej stronie Krystyny Jandy nie udało nam się znaleźć informacji o festiwalu. Wpisując w wyszukiwarkę Google Festiwal Krystyny Jandy Szczawno, możemy znaleźć Festiwal Jandy, ale w Lądku Zdroju. Wizytę Jandy w Sokołowsku na festiwalu Hommage a Kieślowski, a o uzdrowisku w Szczawnie nic. Jak twierdzi prezes Skrzywanek, festiwal Krystyny Jandy w Szczawnie Zdroju to świetna promocja dla uzdrowiska w całym kraju. Jednak oprócz kilku zapowiedzi festiwalu, jakie pojawiły się na kilka dni przed imprezą w lokalnych mediach, nie znaleźliśmy wielu informacji. Mecenas sztuki czy uzdrowisko? Pytamy prezesa Pawła Skrzywanka, czy będą kolejne festiwale. Będą kolejne festiwale, zapowiada prezes Skrzywanek. Uważam, że kultura odgrywa wielką rolę w uzdrowisku. Na pytanie, ile dołożył do festiwalu współorganizator imprezy, Szczawieński Teatr Zdrojowy, Skrzywanek odpowiada, że wniósł logistykę i udostępnił salę. Pod koniec lipca na specjalnie zwołanej konferencji prasowej prezes Skrzywanek kreślił plany. Przede wszystkim ograniczenie straty i szukanie oszczędności oraz remonty w uzdrowisku. Przypomnijmy, że rok po przejęciu przez samorząd województwa uzdrowisko ma około osiem milionów złotych długu, a rok dwa tysiące trzynasty spółka zamknęła stratą cztery miliony złotych.